Zoltan, czas się zbierać.
A, no tak. Późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Wilzen. Mamy dla ciebie wiadomość od szefa.
Wiadomość? Jaką wiadomość?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
E, chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno. Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Rzeczywiście, czas na nas. Wygląda na to, że Tasak będzie potrzebował nowego księgowego.
A, szkoda Cezara. Chociaż na rybach się nie znał.
Obejrzałem sobie kolekcję Cezara na górze.
I co?
Nic dziwnego, że się z nią nie afiszował. Nilfgaardzkie zbroje, portret Emhyra, czaszka Joachima de Weta, sztylet Vattiera de Rideaux, sznur, na którym powiesili Skalena.
Fiu, fiu, no proszę. A to obrzydliwy typ. I ja mu rękę podałem. A nie zabrałeś przypadkiem tego sznura? Znam takich, co sporo by za niego zapłacili. Niektórych to kręci.
Nie.
Nie, to nie. Szkoda.